Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
F M, ósma trzydzieści sześć. Z nami w studio, jak już Państwo możecie usłyszeć, jest doktor Artur Bartoszewicz.
Dzień dobry Państwu, to nie ja tak trzeszczę, to, to jest, tak troszeczkę się coś nagięło, ale tak zrobiło wrażenie, jakby w kościach strzeliło.
Zrobiło, To prawda, zrobiło do...
A to jesień, drodzy Państwo.
<laughs> Zrobiło dobre wrażenie, bo wrażenie radiowe to jest tak, że nam się czasem wydaje, a tak.
Każdy dźwięk jest słyszalny, drodzy Państwo, trzeba uważać.
Dokładnie tak, ale to jest przynajmniej naturalne, więc jest na plus, ale my już teraz przechodzimy do naszych tematów. Zacznijmy od polityki migracyjnej. Jak pan ocenia całą strategię? Nie wiem, na ile ten dokument można nazywać faktycznie strategią migracyjną rządu, ale gdzieś na tym poziomie retorycznym mamy zmianę o sto osiemdziesiąt stopni, taką zmianę, która wczoraj doprowadziła między innymi do protestów przeciwko polityce azylowej rządu. Między innymi wśród demonstrantów pojawiła się Agnieszka Holland, która stwierdziła, że ruch rządu jest podły i groźny. Ale czy faktycznie ta zmiana, możemy mówić o pewnej zmianie do podejścia do polityki migracyjnej, jak spojrzymy na sytuację na przykład na granicy polsko-niemieckiej, bo o tym mówi się mało i na zagrożeniu no, tym, że jeżeli Niemcy wykorzystają wszystkie możliwe narzędzia, to mogą nawet czterdzieści tysięcy osób przerzucić, i to specjalnie już mam słowa przerzucić na stronę polską.
No nie tylko mogą, ale to zrobią, patrząc na to, w jaki sposób polski rząd zaczyna się przygotowywać do przyjęcia wielkiej fali migrantów, przygotowując ośrodki tak zwane adaptacyjne w czterystu dziewięciu lokalizacjach, wydając na to ponad czterdzieści, chyba pięćdziesiąt czy dwadzieścia milionów euro, milionów złotych, przepraszam, czyli mniej więcej tak około osiemdziesiąt milionów pójdzie na każdy ośrodek. Co jest ciekawe w ogóle, bo nam w mediach się przedstawia informacja o katastrofalnej sytuacji w służbie zdrowia i o tym, że nie ma wydolności świat, realizacja świadczeń na rzecz obywateli Rzeczpospolitej, a tu równocześnie buduje się cały system wsparcia dla ludzi, którzy nie mają praw obywatelskich Rzeczpospolitej, nie płacą podatków. Zostało narzucony mechanizmem tak zwanej dobrowolnej solidarności. To w ogóle wszystko to jest, drodzy Państwo, nowomowa marksistowska. Marksizm, który jest w Europie rozpowszechniony, a duża część naszych polityków koalicji marksistowskiej trzynastego grudnia dokładnie to realizuje, czyli przenosi tą nowomowę i próbuje nam przedstawić świat zupełnie w innym, w innych barwach, tylko po to, żeby byśmy mieli zbudowane wrażenie, że cokolwiek w tym zakresie robią. Więc po pierwsze pytanie, które pani powiedziała, czy jak wygląda polityka migracyjna. Polityki migracyjnej w Polsce nie, nie było, nie ma i myślę, że przez długi czas nie będzie, dlatego że polityka miałaby po pierwsze jakiś cel, po drugie określiłaby narzędzia interwencji, wskazałaby harmonogram realizacji, określiłaby budżet i miałaby w sobie założenia wartościujące z misją, z wizją tego, z czym mamy się zderzyć. My mamy działania reakcyjne wynikające z podejmowanych decyzji poza terenem Rzeczpospolitej, czyli część decyzji tych, tych wschodnich, no to oczywiście jest wojna hybrydowa i od dłuższego czasu widać wyraźnie, od początku zresztą, kiedy to się rozpoczęło, to jest próba zdezorganizowania państwa polskiego i to skutecznie jest realizowane. Skłócenia Polaków, podzielenia, ujawnienia tej części marksistowskiej, która z rękami otwartymi stoi i chciałaby przyjąć każdego migranta, no bo to jest nowy proletariat zgodnie z logiką marksistowską, a z drugiej strony tych, którzy próbują w jakikolwiek sposób komunikować o konieczności ochrony granic Rzeczpospolitej. Tylko problem polega na tym, że narracyjnie wszyscy politycy są podzieleni, ale w praktyce, w działaniu robią dokładnie to samo. To znaczy bez względu na to, czy patrzymy na poprzednią koalicję, czy obecną, zasilanie, pod, w zależności od tego, jak sobie to ułożą i uzasadnią, zasilanie naszego rynku socjalnego w otwarte na przyjmowanie wszelkiego rodzaju zasiłków i konieczności ponoszenia kosztów osoby przybywające czy to ze wschodu, czy z zachodu jest realizowane. I teraz wracając do tego pytania w kontekście granicy zachodniej. Oczywiście to, co robi Donald Tusk, to po pierwsze to jest kampania prezydencka, czyli Donald Tusk od początku uruchomienia tej koalicji marksistowskiej zrealizował kilka takich kroków, które pokazują jego cesarską mość i, i, i boskość i niezastąpialność w, w, w strukturze politycznej, eliminację wszystkich potencjalnych konkurentów. To jest ktoś, kto ma zbawiać, zbawiciel. Więc zbawiciel odegrał już swoją scenę przy powodzi. Odegrał scenę, kiedy żądał i natychmiast minister Siekierski wstawał na baczność i podejmował działania na polecenie cesarza. No i teraz mamy po kolei działania związane z ochrzanianiem, bo ciężko jest nawet znaleźć słowo w czasie powodzi wszystkich urzędników, zarówno rządowych, jak i samorządowych, w celu pokazania, że on tutaj jako dobry gospodarz, taki jak Łukaszenko jeździ po, bo to było porównanie do Putina. Nie, Putin, drodzy Państwo, nie jeździ, tak to Łukaszenka jeździ.
Łukaszenka jeździ, tak, to jest...
Łukaszenka jeździ, bierze tam gumiaki, nakłada kapotę na siebie i praktycznie Do traktora usiądzie i będzie pokazywał, jak należy. O, jeszcze e, przywódca Korei Północnej też potrafi tłumaczyć e, żołnierzom, jak się strzela, a rolnikom e, Korei Północnej, jak się sadzi ryż.
Nawet potrafi do tych, Kim Jong-un nawet potrafi do tych żołnierzy strzelać, jeżeli na przykład przysnął na jego przemówieniu, więc trochę jest to taki wschodni, może tak to nazwijmy, styl.
Tak jest. Dokładnie. Wschodni, wschodni model, ale, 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 ale Donald Tusk się świetnie w to wpisuje. I teraz <clears throat> wracając do kwestii obecnej, czyli polityki azylowej. Oczywiście jest to, tak jak powiedziałem, ruch czysto polityczny, marketingowy pod wybory prezydenckie. Nagle ni stąd, ni zowąd on próbuje pokazać, że się jest w stanie sprzeciwić Unii Europejskiej i poszczególnym państwom Unii Europejskiej, co jest w praktyce całkowicie wydmuszką, dlatego że to poszczególne państwa czekały na możliwość podjęcia takich działań, a skutki tej polityki rozluźniania i czy zaostrzania polityki azylowej, przynajmniej w deklaracjach, poniesiemy my, bo dokładnie te procesy zostaną podjęte przez Włochów, Hiszpanów, Niem- Niemców i oni będą nam komunikować, no przecież dokładnie to wnioskowaliście. I ostatecznie Niemcy cofną wszystkich, którzy nabyli azyl na terenie Rzeczpospolitej jako państwie bezpiecznym, a którzy realokowali się w wyniku otwartych granic, więc te czterdzieści tysięcy zaraz zostanie do nas cofnięte, a prawdopodobnie więcej ze względu na konieczność podziału migrantów, którzy przybyli z Afryki.
I poruszył pan tyle, tyle wątków, a my mamy pewien reżim czasowy, bo to jest rozmowa porankowa. To teraz tak, o ile można zrozumieć, no niestety, ale w takim, takim, takim mamy realia, o ile można zrozumieć polityków i te podziały na tych szczeblach politycznych, oni mają swoją agendę, po prostu ją wykonują. Nie wiem, na ile no, działanie czasem na szkodę Polski jest wynikiem braku zrozumienia tego, że także ta Unia Europejska z dużymi, wielkimi frazesami, z ideologią jednak rządzi się twardymi prawami i jak widać marginalizacja Polski po wczorajszym braku zaproszenia Polski na przykład w Berlinie do ważnych rozmów, ta marginalizacja nie była związana wcześniej z PiS-em, teraz nie jest związana z Platformą, tylko tak naprawdę państwa Europy Zachodniej, tej, tej, tej starej szczególnie, no kierują się po prostu swoimi interesami. O tyle kiedyś no, taką rolę na przykład pełniłyby elity czy środowiska akademickie. Czy my dzisiaj takie elity jeszcze posiadamy? Czyli to, żeby mówić o tym, co jest w interesie Polski, żeby...
Od osiemdziesiątego dziewiątego roku elity te na uczelniach wyższych zostały sztucznie dookreślone przez cały plan marszu, długiego marszu przez instytucje. Ja nie bez przyczyny używam tego pojęcia marksizmu i marksistowskiego podejścia, bo dokładnie to jest realizowane. Proszę zwrócić uwagę, najdłużej w Zarządzanie ministrem, Ministerstwem Edukacji, Ministerstwem Szkolnictwa Wyższego w ręku miała Lewica i Lewica natychmiast, jak tylko dochodzi do władzy w jakiejkolwiek koalicji, żąda tych dwóch instytucji, więc zlewaczenie uczelni wyższych jest najwyższe, jakie można sobie wyobrazić, drodzy Państwo. Więc akceptacja wobec tego typu poglądów, ignorancja, którą, która została ukształtowana na uczelniach wyższych i przekładanie tego na młode pokolenie jest, nie jest przypadkowym działaniem, jest świadomym kształtowaniem zachowań społecznych, które dają dopuszczenie i dają właśnie taki obraz, w którym pani Holland jest kształtująca dla wielu wartości światopogląd. Wcześniej totalnie dewastując wizerunek Rzeczpospolitej. I na to jest pełne przyzwolenie, dlatego że w taki sposób wychowywane jest, wychowana jest duża część pokolenia, młodego pokolenia i to się dzieje od lat. Mamy trzydzieści lat tego typu narracji, więc nie będzie pani redaktor z uczelni wyższych jakiegokolwiek stanowiska innego, jak tylko tego, który jest realizowany w wyniku tak zwanej przemocy finansowej. Przemoc finansowa, drodzy Państwo, polega na tym, że uczelnie wyższe są bardzo słabo finansowane. Wykładowcy są niezwykle nisko opłacani. Ja do dzisiaj nie mam stanowiska pracy, nigdy nie dostałem żadnego komputera, nigdy nie dostałem miejsca, gdzie mogę wykonywać swoje obowiązki. To w ogóle nie istnieje na uczelniach wyższych. Są, są projekty badawcze. Wszystkie środki badawcze, które zorganizowałem, zorganizowałem poza uczelnią we własnym zakresie. Nie uczestniczyłem i nie uczestniczę w niczym, co mogłoby wiązać się z możliwością pozyskiwania wsparcia w ramach systemu uczelnianego. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli tylko i wyłącznie w taki model wejdziesz, musisz realizować ideologię, która jest narzucana i oczekiwana w takim procesie. Jeżeli tego nie robisz, no to będziesz, nie będziesz dostawał finansowania, będziesz z tego wyłączony. Więc jeżeli są pieniądze z Unii Europejskiej na pochwalanie migracji, no to ośrodki migracyjne i ośrodki walki z wszelkim podważeniem prawa do migracji, to są ośrodki, które są finansowane. Nikt nie sfinansuje innego. Nawet ośrodki marksistowskie o nazwie powrotu dokładnie badań nad marksizmem, drodzy Państwo, na polskich uczelniach istnieją. Mamy, mamy doświadczenia czterystopięcioletnie z komunizmem, mamy zakaz propagowania idei właśnie związanych z faszyzmem, z komunizmem, ale okazuje się, że w ogóle to nie ma żadnego skutku. Efekt jest taki, że dzisiaj nauka jest całkowicie rozbijana. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z N C, z N C B R-em, z IDEAS, z Z, z jednym z ośrodków badawczych Oceania, gdzie
Za kilka chwil będziemy rozmawiać z wicedyrektorem.
Dokładnie. Więc jakby wszystkie ośrodki badawcze, wszelkie obszary intelektu w Polsce mają być wygaszane. Ma być tak samo w, w szkolnictwie średnim i podstawowym. Naród ma nie mieć świadomości, nie mieć wiedzy, naród ma być instrumentalnie traktowany, więc proszę nie spodziewać się, że z środowiska akademickiego pójdzie jakakolwiek negacja lub ukształtowanie propozycji, która będzie miała charakter obrony interesu narodowego.
Daleko idące już zmiany w edukacji. Dzisiaj rozmawialiśmy z Marcinem Możdżonkiem, to przedstawiciel myśliwych, rozmawiamy z rolnikami. Zaczęliśmy naszą rozmowę od takiego punktu wyjściowego, że nie mamy elit politycznych, które by potrafiły zadbać o podmiotowość Polski na arenie międzynarodowej. Duże projekty infrastrukturalne, takie jak C P K czy port kontenerowy w Świnoujściu, albo są blokowane i nie powstaną w ogóle, albo już mamy duże zapóźnienia, które będą skutkować stratami.
A to skutkiem jest, znaczy to jest przyczyna w tym, szanowna pani, jest taka, że każda władza, wszystko jedno jaka dojdzie, ona próbuje upolitycznić, upolitycznić jakikolwiek ruch, działanie, inwestycje. W Polsce nie ma rządów Rzeczpospolitej, w Polsce są rządy poszczególnych partii politycznych. Mieliśmy rządy A W S-u, mieliśmy rządy S L D, mieliśmy rządy PiSu, mamy rządy e, koalicji e, marksistowskiej. To nie jest reprezentacja i kontynuacja, nie reprezentacja narodu i kontynuacja działań między osobami, które wykonują dane funkcje, tylko to jest przypisanie prawa partii politycznej do realizacji działań, komunikacji z jej elektoratem i Polska jako przestrzeń gospodarcza, społeczna, wartościowa i idea w ogóle nie funkcjonuje w ich wartościach. Ja mam do czynienia i rozmawiam co jakiś czas z jakimiś obecnymi, byłymi ministrami, premierami. To jest bolesne, to znaczy to jak rozmawia się z tymi ludźmi, poziom ignorancji co do interesu Rzeczpospolitej jest niewyobrażalny. To w ogóle nie leży w ich wyobraźni. Oni nie są, nie są sparametryzowani w taki sposób, nie mają, nie mają formatu człowieka, który by w jakikolwiek sposób wyszedł poza bieżączkę i, i walkę polityczną związaną z zaspokajaniem potrzeb własnej partii politycznej. Interes partii politycznej jest dla nich najważniejszy celowy, utrzymanie władzy, czyli utrzymanie dostępu do koryta dla danej partii politycznej jest pierwszorzędnym celem. Nic innego w tym zakresie nie ma. Jeżeli Donald Tusk zawiesza, czy mówi, że będzie zawieszał prawo azylowe, to nie jest rozwiązywanie żadnego problemu, to jest tylko i wyłącznie próba utrzymania przy władzy danej opcji politycznej i zanegowania innej, odebrania, jak oni mówią, tlenu. Nas się zagładza jako obywateli i w ten sposób się wymusza na nas działania, a partie polityczne od sobie odbierają tlen. Także widzicie państwo, to jest nic innego jak przestrzeń przemocowa i ta, na tej przemocy funkcjonują decyzje władcze w Polsce.
To już na zakończenie, czy my jako obywatele, no w, Mamy jakieś oddolne ruchy, mieliśmy bardzo duże protesty rolników, zmiany kosmetyczne, bo to były protesty na poziomie unijnym tak naprawdę. Nic konkretnego się nie wydarzyło. Powoli ta grupa społeczna jest zarzynana, bo można takiego brutalnego słowa użyć.
Oczywiście. Jak nie zagładzana, zarzynana albo odcina się powietrze.
I po kolei, tak jest, po kolei leśnicy, myśliwi, nauczyciele, sami rodzice też się buntują, bo mówią, że i...
Tak. Tak. Drodzy Państwo, odpowiedzią jest tylko na to próba budowy demokracji bezpośredniej. Jeżeli my ze swojej strony jako obywatele nie ruszymy w tym kierunku, ja podejmuję takie działanie. Możecie Państwo znaleźć na stronach internetowych w w w kropka d a o kropka org kropka p l próbę pierwszą w Polsce zorganizowania przedsiębiorców i ludzi przedsiębiorczych. I drodzy Państwo, to jest szokujące, bo niecałe półtorej miesiąca udało się ponad cztery tysiące uczestników tego procesu. To jest dzisiaj największa organizacja społeczna budująca demokrację bezpośrednią. Demokracja bezpośrednia, czyli nasze prawo obywatela do tego, byśmy wypowiedzieli nasze zdanie. Jeżeli tego nie będziemy budować, to zapomnijcie. Nikt nie, nie, żaden polityk nie reprezentuje interesu Rzeczpospolitej. Tak jak powiedzieliśmy, to jest reprezentacja interesu partii. W Polsce, drodzy Państwo, tak żeśmy sobie złapali wyobraźnię pełną. Jest dwieście tysięcy członków partii politycznych. dwieście tysięcy. dwieście tysięcy tych ludzi manipuluje trzydziestoma ośmioma milionami obywateli. Drodzy Państwo, wystarczy, że w takiej organizacji, która walczy o demokrację bezpośrednią, będzie więcej niż dwieście tysięcy ludzi, to taka organizacja będzie większa niż wszyscy członkowie partii politycznych razem wziętych. Chcecie działać? Idźcie budować demokrację bezpośrednią i przestańcie płakać i rozważać, co politycy mogą zrobić, bo nic nie zrobią albo was zagłodzą.
A pan od tej demokracji bezpośredniej z takiej grupy chciałby przejść do polityki? Ma pan takie plany?
To nie jest kwestia przechodzenia do polityki. Jeżeli ktoś tworzy demokrację bezpośrednią, to znaczy uczestniczy, tak jak każdy obywatel ma nie tylko prawo, a często się w Polsce mówi o ambicjach. Nie, macie wszyscy, drodzy Państwo, obowiązek. Każdy z nas urodził się w Rzeczpospolitej, ma, jest obywatelem Rzeczpospolitej, tworzy ten naród. Ja, jak pani redaktor zapewne też, zostaliśmy wykształceni za środki publiczne, szkoła podstawowa, średnia, studia, studia doktoranckie. Ja mam obowiązek uczestniczyć, bo jako człowiek wykształcony mam obowiązek tworzyć wartości i, i, i część elity, która w Polsce musi nadać kierunek rozwoju państwa polskiego. I to nie są, jeszcze raz, ambicje, to jest obowiązek, drodzy Państwo. Każdy z nas ma obowiązek zauczestniczyć we współdecydowaniu o tym, gdzie Polska będzie w przyszłości.
Powiedział doktor Artur Bartoszewicz.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję. A ja, drodzy Państwo, spoglądam na zegarek ósma pięćdziesiąt trzy. Obiecaliśmy Państwu, że opowiemy jeszcze o sytuacji statku badawczego, który został odcięty od finansowania. To zrobimy już. Jest jeszcze z nami.
Który też się zagładza. Drodzy Państwo, tak. Tych ludzi na statku też się próbuje zagłodzić albo odciąć im tlen. To jest, to jest szokujące, jaką narrację ci ludzie do nas przyjmują.
To prawda, jest to szokujące, powiedział doktor Artur Bartoszewicz. To jeszcze było post... <laughs> Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. To było postscriptum.